Witajcie, kontynuujemy naszą zabawę z Troy Total War. Mamy tu jakąś bitwę, to od razu ją zacznijmy. <clears throat> Dawno w to nie grałem, kurde. Ale dzisiaj nagram parę odcinków i wiecie co, myślę nad tym, żeby odcinki były półgodzinne i były na przykład 2 razy w tygodniu, albo jakoś tak. Bo stwierdziłem, że no jest po prostu za rzadko. Teraz tak. Tak. Może nie, dobra. Inaczej. Wy tu możecie. Wy tu. Wy tu. Wy tu. Łuczników damy sobie trochę za. I generała możemy dać tutaj. Albo tutaj. Tak, okej. Nie strzelacie bez rozkazu, wy możecie strzelać. I zaczynamy. <clears throat> Tylko wszystko na arce. Okej, idealnie. Zobaczmy, co tu idzie na nas. To jakaś zwykła piechota. Lecą strzały. Nice. Dobra, do ataku. Okej, łucznicy, zmieniamy cel. Was trochę do przodu może. A was tutaj szybko. Łucznicy, przestańcie strzelać. Jak to wygląda? O, w miarę okej. Nie będę w nich rzucał oszczepami. Chociaż salwę jedną możecie oddać.
Chodźcie tutaj, szybko moi. I teraz. No rzucajcie. Okej, i teraz do ataku. Jak to tu wygląda? No tutaj mogą się przebić, nie powiem. No, może was tak weźmiemy? To gdzieś tutaj. Jak będą oni uciekać, to moi będą w nich strzelać. Albo ustawcie się tak. Dobra. Tutaj już zaraz powinni ci paść. Jak wygląda statystyka? 19%. Dobra, i wy strzelacie w tej chwili w tych. Tylko to mają być celne strzały. No, okej, bardzo ładnie. Jeszcze jedna salwa. I starczy. Teraz szybko tak. Aha, 5 zostało. Zabity generał. No i kontynuujemy. Niech łucznicy nabiorą doświadczenia. I teraz tak, co to jest za oddział? Może, o, a w tych rzućcie. No ale to róbcie trochę tak. Wy w tych? W tego? To jest chyba jego generał, albo generał już padł. No ja, generał już padł, dobra. No ale tych potrącą. Faja! No rzucajcie. Myślą? W którego mieliśmy rzucić? Chyba w tamtego. A, głupki. Głupcy. Dobra. Kończymy <clears throat> bitwę. Clear victory! Trochę wojska i tak straciłem, ale bardzo dobrą tą ciężką piechotę oni mają. Teby.
Także się nie dziwię. <clears throat> Ale daliśmy radę i to jest najważniejsze. Mamy miasteczko. Chyba. Aha, my im fort odbiliśmy. No dobra. Tu chyba przegramy. Muszę wreszcie sobie naprawić. Tak, i teraz szybka naprawa. Aha, tu jeden statek został. Dobra, co to robimy sobie? Jakąś flotkę małą. Ściągamy nowe posiłki. To ma być wytrenowane. W sumie wszystko możemy na razie wysłać. I sobie tutaj na spokojnie to wytrenować. Tutaj się nieźle dzieje, widzę. Dobra, coś pobudować by trzeba było. Świątynię. Port. Stadnina. Chyba tak, chyba sobie... Gdzie to było? Tutaj, nie? O, tak, zrobimy sobie to. I będziemy mieli tych włóczników takich miotających. Tutaj może... Tą Zeusa świątynię. A tutaj... Nie wiem co, ale będziemy mogli dyplomatów tego rekrutować. Tutaj nic nie możemy, tutaj się buduje, tutaj się ładnie buduje, tutaj też się ładnie buduje, tutaj przetrenować nie możemy. Aha, i teraz tutaj atakujemy. No dobra. Save, Achilles i może auto. Dobra. Niechaj im stracę. Budynek, tak, ładnie na duże. Co tu jest? Okej. Idealnie i teraz tutaj ostatnie miasto im zostało. Tak, ile mamy prowincji? Mamy 9. 21 bitew już było.
Dobra. To jest Achilles, okej, zaraz Achillesa będziemy ściągać tutaj. Masania i Taka? No to tu jest Taka, a Masania to jest, no właśnie. Dobra. Tu by mi się przydało jakiś port. Tutaj mam chyba port. Zrekrutujemy sobie jedną łódkę. Zaraz będziemy tutaj atakować. Tak, co tu mamy? Dorian Capital. Chyba nie będę miał z nimi wojny, mam przynajmniej taką nadzieję. Ale tak, trzeba zrobić mobilizację wojsk w jakieś miejsce. Dobra, no to ściągamy wojska tutaj, możliwe. Aha. Dobra, i sobie tam... W sumie chyba nie będę potrzebował już z jakiejś ogromnej armii. Ale w te miejsce sobie porekrutuję, skąd ściągam. Idealnie. Pytia. Aha, tu już sobie ogarnąłem wszystko. Aha, tutaj Tracja przejęła mi to, no trudno. Tu mam dobrze, bo oni mnie jakby oddzielają od Tracji. A z Tracją nie mam żadnych tych paktów o jakichkolwiek, o. Dobra, i wy teraz atakujecie to. Zemściliśmy się. Aha. Tu też coś jest. To jest. Aha, Aten. Ładnie, konstruktor repeat. Pytia, no to teraz mamy dużo kasy, to będę inwestował. Idziemy po kolei. Pytia. Tutaj się robi. Market i drogi. No to teraz można zrobić te farmy, czy jakoś tak. A tutaj się naprawiło. Ok. Family members. From S to Wisdom of retreating. Nie wiem, co to znaczy, wam szczerze powiem. <clears throat> Możecie mi napisać. Dobra. Armia idzie. Mobilizacja. Przepchnie się, przepchnie się. A czemu to nie chce płynąć? Aha, bo tu jest macedoński port, tak? Ja nie mogę. Dobra, ale tu jak...
Teraz tu zaatakujemy. Jak to przyjmiemy, to będziemy mieli tutaj porcik. Zaatakujemy może w nocy. A tutaj na statku przypłynęły posiłki. Gorzej jak mi zaatakują to miasto na północy, to nie jest za dobrze strzeżone. Chociaż nie, tam jest ten kuzyn Achillesa, to właśnie ono jest chyba jedno z lepiej strzeżonych, które tutaj mam. Ale dobra, damy sobie na luzie radę. O, przesunę trochę monitor. Okej. Aha, rozpocznij rozstawianie. Mam aż dwa oddziały łuczników. Ładnie. Okej, damy sobie to jako jedynkę i tutaj ustawimy. Tutaj mamy takich, nie wiem, hoplitów. Co to jest? To są oszczepnicy. Mhm. No i dobra, aha, i w tych, no okej. Co to jest? O, fajne. Ale nie ma chyba potrzeby strzelania ognistymi strzałami, panowie. Wydaje mi się, że ogniste strzały są bardziej skuteczne na machiny oblężnicze. Całkowicie, o, inaczej, że są mniej skuteczne na jednostki, a zwykłe strzały są lepsze znacznie. Aha, jeszcze jedna salwa poszła, zobaczymy. Dobra. Zostawmy ich tutaj, ale wy sami nie macie tak strzelać, tak chcę was tutaj. Teraz tak, ci wchodzą pierwsi, za nimi ci i Achilles na końcu będzie wchodził, a reszta w ogóle nie będzie się w tą bitwę tego, nie wiem, tyczyło się, nie będzie reszty tej bitwy. O, fire. Achilles. No by to dorzucił chyba. Wy macie, oni już się tu gotują. A, ci rzucają, no i bardzo dobrze. Ale już bardziej nie rzucajcie. Weszliśmy. Tylko teraz... Dobra. Opuśćcie to. Tutaj. O, coś tu strzela do mnie.
Aha, na RC. Teraz tak. Oni tutaj. Za nimi ci. Spearman. A tak! Ja, charge! Dobra, wymiana ognia. Trochę zapchałem bramę. Zobaczcie, oni teraz mi praktycznie każdą jednostkę niszczą. Odpowiedzieliśmy ogniem. Dobrze. Mój tu, Achillesie, chodź tutaj. Stało. Zawsze mi się taka muzyczka, nie muzyczka, tylko taki rym tych z Aleksandrii kojarzy, jak gram. Dobra, wyrzucacie. Trochę łuczników straciłem, to mi się nie podoba. Ja nie lubię tracić łuczników, tym bardziej dlatego, że teraz ich w ogóle rekrutować nie mogę. Tutaj kolejny oddział. Dobra. Do ataku, panowie. Jeszcze rzucać możecie. RK. Wszystko w biegu ma być zrobione. Chyba nie ma sensu aż tu ich otaczać. Charge! Fajnie tak tutaj walczą, a tak z tyłu lecą strzały. Te włócznie z tyłu jeszcze lecą strzały. A te jednostki są fajne. Podobne do tych, co miałam Troja w filmie pod murami.
Achillesie, biegnij naokoło, ty to zdążysz na pewno. Niech sobie zrobią rozgrzewkę, bo im się pewnie nudzi. Ja straciłem wojska, 21% aż. Chodźcie pomóc.